Cześć kochani, tu Agnieszka i zapraszam Was dzisiaj na kolejne Mierzymy z serii Mierzymy ubrania sprzed lat. Dzisiaj bierzemy na tapet sukienki. I słuchajcie, mam takie sukienki i jedno to jest właściwie taki komplet góra i dół, które mogą być <laughs> bardzo, bardzo dziwne, ale są też takie, które zapowiadają się całkiem nieźle do, że tak powiem, recyklingu, do chodzenia od nowa. Także jeżeli jesteście ciekawe, co ja tutaj dzisiaj mam i czym siebie i Was zaskoczę, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Możecie zostawić kciuka w górę i zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i zapraszam Was na mój Instagram. Po prostu. Dobra, słuchajcie, zaczynamy. I najpierw pokażę Wam coś, co fajnie całkiem rokuje. I to jest sukienka. Ja w ogóle myślałam, że jest to koszula, jak to wygrzebałam z mojej narni u moich rodziców. To jest sukienka w kwiaty. Mam wrażenie, że ona jest z jakąś domieszką lnu. Nie wiem, czy tutaj będzie metka. Nie, nie ma tutaj żadnej metki. Może nawet ona jest szyta. Ale wydaje mi się, że jest albo lniana, albo z domieszką lnu. Ale obstawiałabym może rzeczywiście sam len. I to jest taka sukienka z kołnierzykiem, z krótkimi rękawami. I właśnie, ona jest cała zapinana na guziki, a na dole ma takie kieszenie. I te guziki są takie duże, tak, duże guziki, ale są drewniane, więc to może całkiem ciekawie wyglądać. To jest takie drewno, drewno, nie że udawany plastik, tylko właśnie drewniane. I wydaje mi się, że ona ma chyba lekko taliowany fason. Nie wiem jeszcze, czy się w nią zmieszczę, jak sobie ładnie zrymowałam, haha. Ale wydaje mi się, że możemy zobaczyć. Zaraz ją wyprasuję i zakładamy. I właśnie, to jest taka rzecz, która mnie bardzo ciekawi. Czy mogłabym ją ograć teraz? Dawajcie znać, co sądzicie. Mierzymy. Powiem tak, te guziki drewniane mi dały popalić, bo strasznie ciężko się je zapina. Jeżeli chodzi o sam fason, a ja nie zauważyłam tego wcześniej, jak Wam pokazywałam, ale ten kołnierzyk tutaj ma taką jakby falbankę, bardzo mi się to nie podoba. Fason, no mógłby ujść, jest taki okej, powiedzmy, takie szersze rękawki, tutaj jest zaznaczone, wiecie, bioderka i tak dalej, kieszonki są, ale nie, jakoś nie czuję się w tym, nie czuję się w tym sobą, nie czuję się w tym dobrze, także myślę, że wiele osób by mogło się fajnie czuć w takim, nie wiem, w takiej kreacji, <laughs> nazwijmy to, ale nie, jakoś ten rząd tutaj to już jest przesada, akurat taki guziczany rząd. Pokażę Wam się z różnych stron w tym dziele. No, widać, że to jest fason vintage, zdecydowanie, zdecydowanie. Myślę, że gdyby tutaj było troszeczkę inaczej rozwiązane, może nawet jakiś inny dekolt, czy trójkątny, czy nie wiem, nie byłoby tego, czekajcie, zawiniemy go.
Nie byłoby tego... O nie, <laughs> teraz to dopiero wygląda 90s, 80s, jak nie ma kołnierzyka. No ale w każdym razie jakby tutaj trochę inaczej było u góry rozwiązane, to myślę, że ta sukienka by przeszła. Może nawet ona by była... Ale nie, nie, nie. Guziki, tak jakby w tym wypadku, widzicie, to jest takie moje wyczucie, bo niektóre z Was się dziwią, że przecież nie lubisz guzików, a ja w niektórych formach właśnie guziki akceptuję, ale musi to być coś takiego, czego nie jestem w stanie określić i wtedy przechodzą. A nie jestem też w stanie określić, kiedy nie przechodzą, także to, wiem, to jest dziwne, to jest trochę crazy, ale tak jest. W każdym razie obracam się w tej pięknej, uroczej vintage sukience i idziemy dalej. <laughs> A druga sukienka to jest coś, co pokazuję Wam po prostu dla samej frajdy, bo jak to znalazłam, to stwierdziłam, że o, muszę Wam to pokazać. To jest sukienka, przypuszczam, z lat jakichś 80. chyba, czyli taka bardzo vintage. Okej, dobra. Już ją pokazuję. Popatrzcie na to. Ona jeszcze ma jakąś w ogóle metkę tutaj, nie wiem. Size 11. O kurczę, tu jest coś nawet napisane. Przeceniona z 29 dolarów na 9? Całkiem możliwe. No ale w każdym razie coś takiego znalazłam. Tak, to jest myślę na stówę gdzieś z lat 80. To jest taka obcisła sukienka, taka, właśnie taka, tutaj z koralami, z jakimiś błyszczącymi koronkami i z czymś takim dziwnym na ramionach. Stwierdziłam, że musimy ją po prostu zobaczyć, muszę ja ją zobaczyć, a wy razem ze mną. Nie będę patrzeć na skład, bo chyba to nie ma znaczenia, bo to nie jest sukienka, w której ja mam plan w ogóle chodzić. O ile w nią wejdę, bo widzę, że w pupie to ona jest, chociaż nie, jest elastyczna, to może się uda. W każdym razie to będzie taki powrót totalny do przyszłości. Patrzcie jeszcze na ten dekolt. Zmierzmy. Powiem tak, nie wiem, co przyświecało osobie, <laughs> która tą sukienkę raz zaprojektowała. No dobra, taka moda, okej, do tego się nie będziemy czepiać, ale komuś, kto to <laughs> kupił, naprawdę. Chociaż właśnie w latach 80., 90. to tego typu kreacje to były takie trochę kreacje właśnie na jakieś wesela, coś takiego. I sam fason tutaj wygląda, no prawilnie powiedziałabym, ale to popatrzcie, to jest crazy, to jest po prostu crazy. Ja się zastanawiałam, czy to nie było związywane. Słuchajcie, zwiążmy to i zobaczmy. Może to było związywane, ale to jest jak jakaś, wiecie, fairy, jestem wróżką. <laughs> W każdym razie, no taka kreacja. Powiem wam, że czadowa i na przykład według mnie ona by była świetna na jakieś takie właśnie przebieraną imprezę w klimacie lat 80. bardziej. Bardziej 80. niż 90., bo to jest taka bogata estetyka właśnie lat 80., gdzie tutaj się, wiecie, dużo dzieje. Także taka suknia, sukienka, idziemy dalej.
Sobie stanęłam jak modelka. I kolejna sukienka jest przeciekawa, ma świetny czerwony kolor i jest taka gruba, jakaś z takiego materiału, ja wiem, właśnie też lnowego, coś w tym stylu. Czekajcie, tutaj się pokuszę o poszukanie może jakiejś metki. Ma podszewkę, jak widzicie, bo tu są dwie warstwy i ona jest taka ciężka aż powiedziałabym, ale chyba też mi się nie... A nie, coś tu jest, okej. Tak, to jest len 53%, 47 rayon i tutaj jest napisane, żeby ją czyścić, w sensie nie prać. Eta. Co ja nie wypiorę, <laughs> słuchajcie. Ja jestem bardzo, że tak powiem, jeżeli chodzi o pranie, zaradna dziewczyna. Dobra, i popatrzcie, jaki ma fason. Ta z kolei ma takie klamry na całej długości z przodu i to są takie duże, widzicie, złote klamry. Dekolt ma taki trochę trójkątny, ale taki szerszy dosyć. I to jest rozmiar 8, więc myślę, że może siąść rozmiarowo na mnie. I właśnie ma taki trochę rozkloszowany dół. I widzę, tutaj są kieszenie? Dobrze ja to widzę? Tak! Są też kieszenie. Ojoj! Także ona może być całkiem, całkiem czadowa. Słuchajcie, zobaczmy. To jest dobre, słuchajcie, to jest dobre. No co za kiecka. Ping! <laughs> Ma kieszenie, ale popatrzcie na to, co ona tutaj robi. Takie psz, tak poszerza niesamowicie biodra tutaj, nie? W tej części, ale tu jest wycięta, ona jest na mnie za duża. Widzę to, popatrzcie, jak daję rękę w ten sposób, to tutaj mam za dużo po prostu miejsca. No chyba, że to tak fasonowo miało wyglądać, ale wydaje mi się, że nie, brakuje mi albo tu, albo tutaj troszeczkę jest za dużo. Pokażę się Wam z różnych stron. No czadzior. Czadzior jest ta sukienka, ale to nie jest sukienka, którą ja bym założyła teraz na ulicę. No w każdym razie, no pokazuję Wam. Myślałam, że to będzie trochę takie bardziej w stronę mniej rozbudowanego tutaj dołu i że będzie do przejścia, nawet tak do śmigania na co dzień, ale jakoś tak nie do końca, no nie do końca się w tym czuję. Kolor jest niesamowity. Nie jestem przekonana, czy to mi się uda oddać w kamerze, ale kolor jest po prostu taką soczystą czerwienią, ale nie taką karminową, czyli nie wpadającą w róż, taką aż neonową czerwienią, wpadającą bardziej w cynober, ale też nie jest to sukienka pomarańczowa, tylko czerwona. Kolor po prostu jest niesamowity, ale tak jak mówię, no nie założyłabym tego, nie założyłabym tego, ale sobie pooglądałyśmy, możemy iść dalej. Słuchajcie, jeszcze jedna sukienka, bo ona była na suszarce i zapomniałam o tej sukience pokazać ją wam wcześniej. Popatrzcie. Takie coś jeszcze znalazłam, wynalazłam. Tutaj są szlufki na pasek, czyli tu coś powinno iść jeszcze, ale nie ma w tym momencie żadnego paska. Natomiast ta sukienka jest taka, powiem, że na jakąś, że tak powiem, niedzielny wypad albo coś w tym stylu. Myślę, że bym ją założyła. Fason też jest taki bardzo kobiecy, taki vintage i też ma kieszenie. Słuchajcie, wszystkie praktycznie te sukienki, tak? Dobrze myślę?
Dużo tych sukienek z tamtych czasów ma kieszenie. To jest super ekstra. Dla mnie kieszenie to jest, wiecie, podstawa. Ja lubię sobie tak rączki wpakować do kieszeni. Także coś takiego jeszcze znalazłam i to myślę, że wyląduje w mojej szafie. Może na przykład wyląduje w szafie u rodziców moich, ale w sensie w domu, ale w mojej szafie, żebym tam mogła od czasu do czasu w niej pośmigać, bo tutaj też mam dużo sukienek, także nie będę przesadzać, nie? Bo już mi się w szafie nie mieszczą, ale właśnie coś takiego wynalazłam, bardzo mi się podoba. To jest taki drobny print w takie drobne groszki, bardzo fajna sukienka i taka, powiedziałabym, jeżeli chodzi o fason, ponadczasowa i to jest 100% rajon, także też materiał jest całkiem fajny. Okej, idziemy dalej. A na koniec ten zapowiadany komplecik i to jest taki komplecik. I to też są, myślę, lata 80., koniec, początek lat 90. i to oczywiście też pokazuję, tylko tak wiecie, rozrywkowo. I tak, góra wygląda w ten sposób. Spójrzcie na to, spójrzcie na ten rąb tutaj, piękny. Tak. I z tyłu też ma coś takiego, więc to jest trochę marszczone, ma tworzyć jakieś takie, wiecie, zarysy chyba talii. Ramiona niby nie są z poduszkami, ale są tutaj tak pomarszczone, żeby były chyba bardziej pufkowate. Zastanawiam się, czy pod to coś powinno iść. Obawiam się, że tak. I tutaj mam to w rozmiarze M, czyli może nie będzie tak źle. Grace Charles się nazywa firma. I to jest 100% welur, wyprodukowane w Anglii. Anglii, Anglii. Także słuchajcie, tak wygląda góra, a spódnica jest taka midi, troszkę aha, ona ma tutaj wszyte takie, słuchajcie, trójkąty, żeby ona, widzicie, miała taką falbankę na dole, ale nie taką falbankę odciętą i falbana, tylko właśnie tak bardziej wyszukanie. I to, no to też jest wszystko welur i to jest pokryte takim złotym folią, jakby złotą taką folią naprasowaną, nadrukowaną, coś takiego. No może to wyglądać bardzo ciekawie, więc myślę, że pośmiejemy się razem. To jest, myślę, mistrzostwo <laughs> świata, ta kreacja. No ludzie! Błagam! Czy ja teraz do dynastii bym się nie nadawała? Zdecydowanie. To jest na rzep, czekajcie. Odwrócę się i poprawię ten rzep, może się da ciaśniej trochę. O, jest teraz. No popatrzcie na to. Złoto, błysk jak Alexis albo ta druga. Jak się nazywała ta blondynka z dynastii? Krystal. O, Krystal, bardziej Krystal, bo jestem blondynką. Dobra, także pokazuję wam tak jak mówię, tylko z takiej, wiecie, ciekawości, żebyśmy sobie popatrzyły na takie ciuchy epokowe. Ale ta moda była ciekawa, była taka bogata, była taka nasycona, taka fajna. Teraz też się takie rzeczy zdarzają, znaczy może nie takie, ale też w takim stylu. Ale jednak jakoś mam taki sentyment niesamowity właśnie do lat 90., w których żyłam i do lat 80., w których też zresztą żyłam, tylko była bardzo mała jeszcze. Także Tyle w takim razie. Nie wiem, co więcej wam powiedzieć. No, myślę, że to ubranie mówi samo za siebie, tutaj nie ma co gadać. Wystarczy popatrzeć, poczuć ten klimat. Jeżeli film się Wam podobał, to zostawiajcie kciuka w górę. Jeżeli nie subskrybujecie jeszcze kanału, a chcecie mnie oglądać więcej i tak dalej, to możecie zasubskrybować i kliknąć sobie od razu dzwoneczek, to wtedy będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmach na kanale. A u mnie na kanale filmów pojawia się całkiem dużo, bo jakoś tak ostatnio mam wielką wenę. Okej, moi drodzy, widzimy się następnym razem. Pa!